Siemka, ja jestem Adacho i dzisiejszy odcinek Kutasi rozpoczniemy małą zagadką. Zagadką na spostrzegawczość. A mianowicie, daję wam dosłownie trzy sekundy na znalezienie na tym obrazku, całym waszym ekranie, dwóch kotów. No jeden chyba powinien być oczywisty, prawda? Bo po mojej stronie jest Beerus wygenerowany w ostatnim odcinku. Beerus w stylu Looney Tunes. A drugi kotek? A drugi kotek to siedzi mi na kolankach, proszę bardzo. Także jest i malutka, i razem z malutką dzisiaj będziemy generować wasze hasła, bo na tym właśnie polega seria Kutasi. Kreatywne użycie tej arcyciekawej sztucznej inteligencji, już chciałem powiedzieć inteligencji. Inteligencją to wy musicie świecić. Wy, bo to wasze hasła są generowane. Ja tutaj się zmniejszam, razem z malutką się razem w zasadzie zmniejszamy. Wiecie co? Ostatnio to wiecie, no Bing po prostu jest totalnym gigaczadem i tutaj nie ma żadnego podjazdu tak naprawdę Playground A I do niego, więc stwierdziłem, że troszeczkę rozgrzewkę tutaj zapewnię Playgroundowi i stwierdziłem, że na początku wygeneruję coś, co poprawi mi humor. Nie, że tam jestem, wiecie, jakimś alkoholikiem, ale widok po prostu ładnego kufla z piwem poprawia mi humor. Także tak to wygląda, no. <laughs> Nie, po prostu chciałem zobaczyć, czy to na pewno będzie wszystko działać. Także pierwsze, co mi przyszło do głowy, może głodnemu chleb na myśli, ale piwa to ja nie piłem naprawdę już od weekendu, okej, dobra. Ale na weekend byłem y, u ziomka, to dlatego piłem. Po co ja się tłumaczę, kurwa? Po co ja się tłumaczę? Dobra, kolejne hasła, w zasadzie pierwsze hasła. Dzisiaj zaczynamy od hasła, które brzmi. Uwaga, bo to jest mocne. Mam nadzieję, że to wyjdzie, bo brzmi to naprawdę imponująco. Jeśli by to wyszło, byłoby to naprawdę piękne, ale... No cóż, Bing, ufam tobie, bo Playground A I to ostatnio <laughs> po prostu leci w kulki. Hasło brzmi tak. Goku w stroju Barcelony, w zasadzie <laughs> F C Barcelony, klubu piłkarskiego, jak ktoś, nie wiem, żyje w szafie albo pod łóżkiem. A Vegeta? No nie jestem do końca tego fanem, bo wolę Barcelonę, jeśli chodzi o te dwa kluby, niż Real Madryt, ale to Goku jest w stroju Barcelony, Vegeta w stroju Realu i stoją naprzeciwko siebie. Tak naprawdę tutaj mamy no dość skomplikowany prompt, mimo tego, że on nie jest długi, bo mamy i dwie postacie z Dragon Balla, które muszą wyglądać tak jak postacie z Dragon Balla i muszą być w dobrze y, odwzorowanych koszulkach i muszą jeszcze robić to, co chcemy, żeby one robiły. A proszę mi tutaj wyjść z tym, ale ładne tutaj, wow, co tu się podoba. Do oba są fajne, ja nie mogę wybierać, trudno. O, jest tutaj jakiś Messi, kurwa, no nie, no halo. No tutaj próbował, próbował ten Playground, ale zobaczmy, co zrobiło be... Patrzcie. To jest moich dwóch ulubionych piłkarzy. Brkbls i Belata. Oni obaj są w stroju Barcelony. I to mi się podoba. A czemu tam są jakieś kurwa Iron Many w tle? Tutaj mamy coś, no mamy tutaj dwóch Goku, ale stroje są dobrze odwzorowane, naprawdę bardzo to fajnie wygląda. Jeśli chodzi o stroje, to jest okej. Tylko dwóch Goku, nie ma tutaj żadnego Vegety. Tutaj mamy, wow, tutaj mamy Vegito. Patrzcie na ten kolczyk, on jeszcze ma jakiś kolczyk z herbem takim nieudawanym troszeczkę. Rakuten w ogóle tu jest? Barcela! I Gera Elesso! Czajcie mieć na nazwisko Barcela i grać w Barcelonie? Fly Emirates normalnie. Patrzcie, sponsorów normalnie zrobili. Ja pierniczę. Goku w stroju Barcelony. Ja pierniczę, Goku w stroju Barcelony. Wyszło to naprawdę. Oba silniki zrobiły coś, co może się podobać. To jest taki styl realistyczny, tylko że tutaj w ogóle nie ma Dragon Balla, prawda? Także ja ten punkt daję dla Binga. No, ostatnio robiliśmy sobie takie małe zawody. Kto, kto wie, ten wie. <laughs> Nie no, to jest dopiero... To wyście mieli być kreatywni, a, a nie ta sztuczna inteligencja. Nie pomyślałem o tym w ten sposób, żeby zbroja Vegety <laughs> była z logiem Realu. Jeszcze ta trawka tutaj pięknie przycięta. Ej, nie pomyślałem o tym w ten sposób, żeby Vegeta na swojej zbio- zbroi miał logo. Ej, zajebiście to wygląda. Nawet kolorystycznie pasuje, co nie? Wow! Ej, to jest naprawdę dobre. Vegeta z Realu Madryt. Tak jak nie lubię Realu Madryt, tak to mi się, tak, tak to mi się podoba. Idziemy dalej. W sensie, wiecie, nie lubię. No po prostu zawsze jak e, mam im kibicować, to im nie kibicuję. <laughs> O nie, jedno tylko się zrobiło. Cztery poproszę. Wiesz co, Playground, ja ci tutaj zaznaczę, żebyś ty po prostu, o, mocniej, mocniej to robił. Zaznaczę tutaj mu, żeby on mocniejszy był, żeby był lepszy, silniejszy, szybszy, wścieklejszy ten Playground A I. Żeby bardziej się kierował tym, co jest w prompcie i bardziej tutaj zaznaczał, zwracał uwagę na detale, ale wracając do promptu. To jest coś, co kiedyś już się pojawiło z tego, co kojarzę, bo teraz mamy inny silnik, więc ten widz jeszcze raz poprosił o to, żeby Steve z Minecrafta, czyli ta podstawowa postać z Minecrafta, pokonywała Goku z Dragon Balla. W jaki sposób? Trudno stwierdzić, a tutaj mogę poprosić o tworzenie, bo ja tutaj nie kliknąłem tworzenie. No dobra, zobaczymy, co zrobi Playground. Steve z Minecrafta. A mała, a ty lubisz Minecrafta? Mała, a wiesz, wiecie o tym, że ja kiedyś... O, zaraz wam dokończę myśl. Okej, to bardziej przypomina Lego, ale generalnie mamy tutaj już... Chociaż nie, są takie animacje trzy D z Minecrafta, które przedstawiają postacie w taki sposób. Nie jest to złe, powiem wam. Steve'a tutaj nie ma, ale jeśli mielibyśmy Steve'a na przykład wrzucić do uniwersum Dragon Balla, to niewykluczone, żeby wyglądał inaczej, prawda? Najbardziej jak Goku to w sumie to wygląda chyba on... Jak oni się pokonują, nie wiem, a co tu robi kot w ogóle? Ty? Wracając do kota, bo chciałem wam to powiedzieć. Ale może jeszcze zobaczymy Bing. O! No! Nie no. Kto zrobił tego Binga? Ja tam pojadę, po prostu ich cmoknę prosto w usta, bo nic dodać, nic ująć. Ni no, czyli no, twarz Goku jest troszeczkę taka, wiecie, ale tutaj, <laughs> tutaj Bing nie jest stronniczy, nie ma żadnego pokonywania, oni dopiero będą się bić. Nie można tak, żeby Goku już był pokonany bez, bez walki, prawda? Mieszanka stylów, wydaje mi się, że to jest to, z czym Playground ma problem, bo tutaj zwróćcie uwagę na to, że Goku jest taki, jak, jaki powinien być, nawet bym powiedział, że bardziej realistyczny, a Steve jest nadal minecraftowy. No tutaj to już w ogóle to świetnie wygląda. A tutaj pojedynek na szczycie, to jest dosłownie, to jest historia mojego kanału. Kiedyś Minecraft, teraz Dragon Ball. Chociaż Minecrafta nagrywałem tam przez pierwsze lata, kilka, potem się przerzuciłem na co innego. Teraz tak naprawdę większość czasu, jeśli by wziąć lata mojego kanału, to przez większość czasu nagrywam o Dragon Ballu. Już przekroczyliśmy ten moment. Także to wygląda fajnie. Pobrałem to? Chyba tak.
A tutaj się chyba Steve y, przebrał za Goku, a Goku <laughs> nie ma stroju. Zabrał mu pomarańczowy strój, więc Goku w szafie znalazł tylko niebieski. To wygląda uroczo, ale to nie jest to, o co mi chodzi. Także nawet nie będę tego punktował. Jeden z widzów wysłał mi ostatnio, Damian bodajże ma na imię, także pozdrawiam Damiana. Wysłał mi coś, y, inne narzędzie, które kiedyś było płatne, ide-, ideogram, coś takiego, tak to się nazywa. Sprawdziłem to. Ale nie wiem, nie wiem, czy to kwestia tego, że ja mam jakiś po prostu brak talentu do tego, ale mało tam satysfakcjonujące były te, te grafiki, które próbowałem wygenerować. One nie były jakieś skomplikowane. Mam problem, mam, mam wrażenie, że to miało problem z Dragon Ballem także. Wracając do kotka, nie wiem, czy wiecie, kiedyś dawno temu, jak jeszcze nagrywałem Minecrafta, tam y, znalazłem w pewnym odcinku kota, y, takiego w zasadzie ocelota to były, oswoiłem go i on był taki czarny z białymi elementami i ja go nazwałem Janusz. I to było moje ulubione zwierzątko, powiedzmy, w tym minecraftowym świecie.
Nazwę cię... Onufry. Onufry? Może być? Nie, Janusz! Janusz, idealne imię dla kota.
Dlaczego wam o tym mówię? No bo to przecież jakoś nie jest szczególnie interesujące. Mała praktycznie wygląda tak jak Janusz. Czaicie, że przez tyle lat ja miałem w sercu kota Janusza, a potem znaleźliśmy na ulicy małą, która przypominała tego kota? No jak, jak... Jest na to szansa, oczywiście. No, nie będę tutaj obliczał jakiegoś matematycznego prawdopodobieństwa, ale piękny przypadek można byłoby powiedzieć. Kolejne hasło. Goku i Vegeta walczą na Księżycu, ale w stylu średniowiecznego malunku. Widzę, że Bing już coś, widzę, że Bing już coś zrobił, chociaż tutaj nie widzę Vegety. Nie, tutaj chyba najbardziej widzę Vegetę. Nie, nie widzę tutaj Vegety, ale ja pierniczę, patrzcie, no Goku jest tutaj pięknie narysowany. Nawet bym powiedział, że, że perfekcyjnie. Może te trzy frędzle wychodzące z pasa to jest tutaj taka wizja artystyczna, ale no patrzcie na te detale. Wiecie, co mi przypomina? Przypomina mi o tym pięknym Goku, który został jakiś czas temu wygenerowany przez e, właśnie Binga. Ale on miał być wtedy w stylu Van Gogha. Tutaj jakaś bitwa. Ja pierniczę, ależ tutaj jest sceneria niesamowita. Niesamowita sceneria, tutaj chyba ręce mu się trochę poprzekręcały, ale to trudno. W międzyczasie Playground... O kurwa. Playground leci na księżyc, żeby zrobić to, tę grafikę, bo się boi, że nie będzie w stanie realistycznie księżyca wygenerować. Moon chyba powinno być wielką literą, tak mi się tutaj wkleiło. No nic, nieważne. Jest tutaj po prostu księżyc, tak czy siak. Vegeta na koniu? To nie jest Vegeta, to jest Goku, tylko że w innej zbroi. Tutaj Vegeta został przedstawiony jako jakiś, kurwa, diabeł. To tło jest po prostu znakomite. Zobaczcie, że ja Bingowi tylko mówię średniowieczny malunek, a on wymyśla tu jakieś smoki, chmury, ludzi, którzy sięgają morza, tsunami, jakieś morskie bestie. W międzyczasie Playground... Ho, ho, ho. Co to? <laughs> Ktoś mnie wołał? Chociaż ostatnio powiem wam, że jak długo mulił, I się śmiałem z niego, że długo muli, że szuka w Google, co to znaczy jedna tam, jak, jak wygląda jedna postać, to potem wyszedł z tym fajnym wirusem. Także wiecie co? Mimo tego, że to już się muli, kurwa, trzy minuty, to mam dość wysokie oczekiwania. Jak tyle czasu potrzebujesz, to znaczy, że to ma być dopieszczone. Dopieściłem trochę ten prompt w Bingu, zobaczymy, co Bing jeszcze w międzyczasie zrobi, jak Playground tutaj, tutaj muli, bo był księżyc, ale oni mieli walczyć na księżycu, w sensie na powierzchni księżyca, także zobaczymy, jak to teraz zostanie wy... Patrzcie, Bing po prostu... O! Patrzcie, Bing dostaje hasło i już sobie generuje. Po prostu trzeba mu dwa słowa więcej powiedzieć, a on w trzy sekundy robi coś takiego. O, tu jest w końcu Vegeta jakiś, patrzcie. Co prawda, chociaż kurde, to może być jakaś powierzchnia księżyca. Tylko na księżycu, na księżycu to nie ma takich mórz, także... To z Gohanem bardziej walczy Goku, patrzcie, na księżycu. O, jest, wygenerował! Ojeju, a co to takiego, Bingu, Playgroundzie znaczy się. Ale tutaj poleciałeś z tematem, Playgroundzie, chłopie. No jest tu jakiś Jedi, jest tu jakiś Geralt w zbroi średniowiecznej, co sobie idzie. Tutaj jakieś y, ninjutsu praktykują w kimono z czerwonym pasem. No fajnie, fajnie, Playground. To potrzebowałeś pięciu minut na coś takiego? Pocałuj ta w dupę wójta. Mała, spierdalamy stąd, zostawiamy tego Playgrounda po tym odcinku. Zobaczymy po prostu jeszcze, czy uda mu się wygenerować coś, co będzie chociaż trochę warte uwagi, czy, czy może ja coś źle robię. Nie, no przecież kurwa, co ja tutaj mam źle robić? Wchodzę do Binga, wrzucam prompt, po dziesięciu sekundach mam dzieło sztuki. W międzyczasie w Playground A I. No tutaj prompt guidance, quality and details, seed, sampler, y, y, tutaj jeszcze jakieś kurwa filtry, nie filtry. Aha, jeden obrazek, miał być cztery. Kwekwe jest time to, to high, kurwa? Ty, co jest? Playground mówi mi, że jestem, kurwa, ósmy w kolejce. Jaki ósmy w kolejce? Uch, kurwa, nie mogę, na Playground obraził się na mnie. No ha! Ja nie wierzę w to. Oni nie mieli grać w szachy, ale to jest nawet jeszcze lepsze. Wy to widzicie? Chopper z One Piece i Pikachu siłują się na rękę w barze, styl Lego. Nie, ja, wiecie co? E, Playground, zobaczymy. Ja mogę poczekać w kolejce. Taki cwany jesteś? Mogę poczekać w kolejce. Zobaczymy, kurwa. Zobaczymy, jakiego kurwa Pikachu mi tutaj zrobisz. Canvas, nie canvas. Na borda idę. Idę na borda, generuję. Jestem któryś tam w kolejce. No dobra, to może przejdę na canvas. Może tutaj to zrobię. Generate. Nie mogę, nie działa. Playground się obraził. No dobra, nie, nie szkodzi, nie żałuję. Nie, no to jest po prostu idealne. O to cho- no nie siłują się tutaj na rękę. Tutaj to wygląda, jakby już siadali do siłowania na rękę przy alkoholu. Ale ten styl Lego, nic tutaj po prostu, nie ma, nie ma to żadnych wad. Ten styl Lego to jest, to jest coś kurwa niesamowitego. O to chodziło. Jeszcze ta skórzana kurtka, to pobieram. To pobieram, bo to jest po prostu mistrzostwo świata, chociaż na miniaturkę to raczej nie trafi, ale trafi do innego folderu. Już się nie martwcie, do jakiego folderu to trafi. Co prawda nie ze względu na Pikachu, tylko na drugiego jego mościa, ale nieważne. Sanji z One Piece. O, mała nie lubi Choppera.
Mała nie lubi Pokemonów. Sanji z One Piece pije piwo na plaży podczas leżenia na składanym krześle. Zachodzące słońce i latające mewy w tle. Jeszcze zajebał kapelusz Luffy'emu. Ty czekaj, co, czym? Tu jest jedna ręka, tu jest druga, a... Pojebany ten Sanji po timeskipie, nie wiedziałem, że on takie rzeczy potrafi. To muszę wysłać bananowemu doktorowi, to mu się spodoba. <laughs> Z kanału Front Wyzwolenia Dragon Balla, bo on jest fanem Sanjiego. Przecież to jest po prostu kurwa idealne, o to chodzi. Dwa tylko rysunki są tutaj, ale są naprawdę genialnie zrobione. Także idziemy dalej. Dalej pozostając w temacie One Piece, no bo chcieliście takie hasło, no to niech będzie. Roronoa Zoro w stylu cyberpunka. Na ulicy, nocna, w tle kurwa wieżowce, deszcz i roboty rozwalone leżące. Rozwalone leżące w tle, tak, rozwalone leżące w tle. No, jest tutaj dużo rzeczy, które można byłoby uwzględnić. Zobaczymy, jak sobie Bing poradzi. Ile on robi? To on dosłownie to robi w pięć sekund. On to dosłownie robi w pięć sekund! Okej, tutaj fryzurka trochę nie, nie pasuje, tutaj tym bardziej nie pasuje, ale to wygląda fajnie. To tutaj też fryzurka nie pasuje, gdyby fryzurka pasowała, to byłoby fajnie bardzo. A tutaj to już w ogóle fryzurka nie pasuje, ale no generalnie jakby wszystko oprócz fryzurki. Wszystko oprócz fryzurki. No okej, patrzcie. Można powiedzieć, że to najbardziej chyba pasuje, chociaż ta grzywka jest no za mocna zdecydowanie, ale spójrzcie na to obiektywnie, jak to po prostu się wam prezentuje. Czy podoba wam się ten klimat? No bo ten deszcz spadający na jego kurtkę i jeszcze widać tutaj po prostu, jak ten deszcz się odbija od jego ramienia. Przecież to jest... To jest jakieś mistrzostwo. Co wyście się tak uparli na tego One Piece'a? Ostatnie hasło na dzisiaj. Dzisiaj było... Dzisiaj wziąłem mniej haseł, bo mniej mi się spodobało. Zachęcam was do tego, żebyście napisali komentarz. Im więcej komentarzy, tym moja buźka szczęśliwsza. Roronoa Zoro przecina meteory. Roronoa Zoro przecina meteoro. Zaraz zobaczymy, co Bing nam ugotuje. Tutaj tylko pięć słów zostało wrzuconych, także w zasadzie nawet gdyby to było po polsku, to byłyby cztery słowa. O kurde, ty, to jest styl pięciu mieczy, tylko... O kurwa, co to? Cutting a meteorite. What the hell? Co to ma być w ogóle? Co tu się dzieje? Czemu on ma... Kurwa, miecze w głowie. Coś ja napisałem? Coś złego? Coś napisałem złego? To może nie meteoryt, tylko asteroid. In space, jeszcze w kosmosie. A co? Zakończymy ten odcinek kosmicznym akcentem. Roronoa przecina asteroidę w kosmosie. No tutaj, to, to ja nie wiem, o co tutaj chodziło. Dlaczego on był taki malutki, śmieszny i taki zdenerwowany i w ogóle miał miecze, sztylety jakieś wbite w łeb? Nie o to chodziło, Bingu, nie o to chodziło. Ładnie to wyglądało. O kurde, patrzcie. O kurde, to jest to, o to chodziło. Ja to pobieram. Jak ktoś chce, żebym mu wysłał, a zresztą, zróbcie sobie screena. No, to pięknie wygląda. To jest naprawdę dobre. Tutaj to nie jest Zoro, absolutnie. To jest jakiś gościu, który y, cosplayuje Zoro. A jeszcze tutaj jest, patrzcie.
Ha! No cóż, dużo One Piece'a dzisiaj było tak naprawdę. Goku tutaj był, potem Goku, potem Goku, a tak to... Było siedem haseł, cztery z One Piece'a i trzy z Dragon Balla. Chociaż wiecie, no tak naprawdę moglibyśmy jeszcze tutaj jakieś inne rzeczy generować. Nie tylko rzeczy związane z anime, tylko takie związane z prawdziwym światem. Nie mówię o jakichś konkretnych osobach, bo tutaj często jest tak, że Bing nie wie, kim jest Mariusz Pudzianowski albo Robert Makłowicz, ale takie ogólniki, no nie? W jakimś pikselowym stylu. Mój ulubiony styl, pikselowy styl. No cóż, mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie mi powiedzieć, napisać w komentarzu, który z tych obrazków podobał wam się najbardziej. Ja bym powiedział, że to Lego. To Lego naprawdę wyglądało dobrze, ale Sanji leżący na plaży to jest po prostu... O to chodziło, o to chodziło. Aż, aż kurwa chyba bardziej lubię Sanjiego przez ten odcinek Kutasi, widzicie? Dobra, Kutasi czasem trzeba przyjąć, także lepiej będzie wam w życiu. Tyle ode mnie, zostawcie lajka, zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić. Życzę wam miłego, spokojnego dnia i widzimy się niebawem. Czekam na wasze komentarze. Trzymajcie się, na razie. Cześć. Dziana.